Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, dwudziestego trzeciego lutego, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Królowa Pucharów. Wczoraj była Królowa Buław, dzisiaj ko- kolejna karta dworska, tym razem żywioł wody. Nawet powiedziałabym wodny aspekt żywiołu wody. I sama często przez już to powiedzenie często troszeczkę mm, być może zbyt krytykuję wewnętrznie tak tą kartę, bo zbyt y, emocjonalne podejście nie jest y, często pomagające, ale w tej talii ona nosi nazwę terapeuta i myślę, że te emocje często wypowiedziane na głos bardzo nam pomogą w budowaniu relacji z innymi, w wykazanie się taką empatią czy, czy wyobraźnią właśnie w tym kierunku bardzo nam pomoże w budowaniu relacji, w wysłuchaniu kogoś, w, żeby ktoś też mógł wypowiedzieć swoje, swoje trudności. Oczywiście nie zapomnijmy odnieść tego również do siebie, żebyśmy my mogli też to zrobić. Więc tak sama siebie trochę, jak popatrzyłam dzisiaj przed sekundą na, wylo- na wylosowaną kartę, to pomyślałam sobie, że chyba trochę za bardzo sama ją krytykuję, bo, bo to emocjonalne podejście, czy to kierowanie się uczuciami nie musi być czymś złym, nie musi być czymś negatywnym. Ja bardzo często postrzegam tą kartę poprzez talię Thotha, gdzie mam wrażenie, że patrzymy w lustro wody i, i wszystko wydaje się piękne do momentu, do kiedy ktoś nie zaburzy tej tafli wody i wtedy jakby iluzja znika, tak? Bo jest to troszeczkę takie iluzoryczne i wtedy już jak właściwie niczego nie dostrzegamy poprzez te emocje właśnie, być może zbyt wzburzone. Ale takie też jest nasze życie. Być może dlatego trochę, trochę takim bardziej krytycznym okiem patrzę na, na Królową Pucharów. Natomiast ona ma ogromną dawkę wyrozumiałości, czułości i być może dzisiaj rzeczywiście potrzeba nam takiej właśnie energii. Więc jeżeli znajdziecie osobę albo macie taką potrzebę, żeby się wygadać, albo kogoś wysłuchać, bo to działa w dwie strony, to to jest naprawdę idealna wskazówka, żeby się do tego zastosować. I taka moja osobista refleksja dzisiaj na temat tej karty. My jesteśmy w talii The Urban Tarot. I naprawdę świetnie, świetna taka, tak, taki wewnętrzny dialog mi się dzisiaj wytworzył i bardzo doceniam takie momenty, bo pomimo, że nagrywam dla Was minutę z tarotem, to sama też te karty odbieram tak osobiście i sama też jakby dokonuję refleksji, bo jest to wykorzystywanie swojej wewnętrznej mądrości, jest to wykorzystywanie swoich uczuć, emocji oczywiście w działaniu, w rozmowie, w nawiązywaniu kontaktu, bliskości z innymi, ale też, tak jak w tej, w tym przypadku, jest to też energia wysłuchania, tak? Wy, zatroszczenia się o kogoś, czy o, o siebie oczywiście, że tak. To jest duża, duża tolerancja, bardzo się tutaj przydaje, duża wyrozumiałość oczywiście. Ten, ten aspekt, który zawsze mi pierwszy się pojawia, czyli ten niepraktyczny, tak? Czyli, czyli zaglądanie w to lustro wody, nawet nie zdając sobie sprawy, że możemy zaburzyć wszystko, warto też mieć na uwadze, bo to jest wyzwanie w tej karcie, tak? Że możemy być trochę niepraktyczni, um, że możemy nasze talenty wykorzystywać nie w taki sposób, jak, jak powinniśmy. A ta karta troszeczkę ma w odniesieniu do, do kart talii Crowleya na przykład, ma troszeczkę zmaga, tak? Jak na górze, tak na dole, jak wewnątrz, tak i na zewnątrz, więc troszeczkę mm, faktycznie się by, być może zbyt krytycznie do tej karty odnoszę. Natomiast otwartość, otwieranie się na innych, otwartość na siebie, na swoje własne uczucia, te, ten dialog, ta komunikacja e, taka otwarta, naprawdę bardzo się dzisiaj przyda, więc wykorzystajmy w pozytywny sposób tego terapeutę, czy tą terapeutkę, bo to jest królowa, właśnie do tego, żeby wysłuchać innych, żeby samemu też wypowiedzieć to, co nam na duszy leży. No i nie wiem, no takie naturalne nawet wydaje się pytanie, czy my jesteśmy szczerzy wobec swoich własnych uczuć, wobec swoich własnych emocji. Tak, taka ta dzisiaj minuta z tarotem bardzo refleksyjna, ale naprawdę mam dużą rozkminę dzisiaj z tą, z tą kartą i bardzo dobrze, bo to troszeczkę też inaczej, yy, yy, inaczej wygląda. Dlatego uwielbiam co tydzień korzystać z innej talii, bo każda karta jakby uczy nowej warstwy czegoś, pokazuje coś nowego. Dlatego odbierzcie też to jako nie tylko tą negatywną yy, energię zbyt emocjonalnego podejścia, ale właśnie na przykład yy, zadanie sobie pytania, czy spróbowanie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jesteśmy szczerzy wobec swoich własnych uczuć. I, i dzięki temu też jakby otwieramy się na innych, tak? Odpowiadając na takie pytanie. A warto sobie zaufać, warto ufać sobie, warto um, zdać sobie sprawę, że nawet jeżeli komunikując, a rozmawiając o emocjach, często jesteśmy niezrozumiani, więc nawet jeżeli komunikacja nie, nie pójdzie nam najlepiej, to ta, taka znajomość siebie, taka, takie odpowiedzenie sobie na to pytanie bardzo nam e, pomoże. E, bardzo empatyczna karta i jeżeli ktoś wykorzystuje empatię, albo nawet nie wykorzystuje, bo to złe słowo, ale rzeczywiście korzysta z zasobów empatii na co dzień, to rzeczywiście pewnie poczuje, że tak, to dzisiaj jest ten czas, żeby, żeby wykorzystać to wsparcie, żeby posłuchać, żeby poświęcić komuś uwagę i czas, ale nie zapomnieć w tym wszystkim również o sobie. I myślę, że to jest piękne przesłanie, żeby wykorzystać tą mądrość, tą tolerancję, to wsparcie dla siebie, ale również dla innych. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!